Cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku i mamy dziś miks za 49 zł. I to jest mój miks urodzinowy, bo mam dziś urodziny, także mam nadzieję, że wszystko pójdzie po mojej myśli i tutaj świetny prezent zgarnę od Lotto. Także się zaraz przekonamy. Zacznijmy sobie od miętowej kasy z numerkiem 99. I nasze wygrywające liczby to 46 i 54. 3, 6, 3, 4, 2, 7, 5, 2, 4, 7. To mamy pustaczka. Zachęcam Was, moi drodzy, do subskrybowania mojego kanału. Jeśli Wam się odcinek spodoba, jeśli do mnie co jakiś czas zaglądacie, to zachęcam Was do wciśnięcia tego czerwonego guzika. No to nic nie kosztuje, a mnie bardzo cieszy. I 500 subskrypcji już za niedługo i na pewno wtedy odcinek za jakąś większą kwotę wpadnie i będzie fajny. Tutaj mieliśmy numerek 98 i również nic niestety nam nie wpadło. Teraz mamy ekstra pensję z numerkiem 21 i szukamy trójeczki 34, 19, 18. Mamy tak czwóreczka 30. Mamy 19, no to super, wygrana jest. Dalej mamy 6, 7, 28, 9 i 2. A tutaj piąteczka, ale lepsza piąteczka niż nic. Ok, i lecimy z super bonusem z numerkiem pierwszym. Oczywiście szukamy dolar albo złoto. Dolar albo złoto razy 2. Zobaczmy. No niestety coś na te moje urodziny tutaj <laughs> nie chce wpadać ta kasa. Dobra, lecimy z mega pensją tym razem. 14 nie ma, 24 nie ma, 6, 26, 22. Słuchajcie, żeby Was nie okłamać, ale ja w tej mega pensji jeszcze odkąd ta nowa edycja weszła, nie wygrałam nic. Ani jedna zdrapka nie była trafiona.
Tutaj nic nie ma. I ostatnia linia. 12, 15, 5. No i znowu mamy pusto. Ok. No to ostatnia szansa to są linie za dwie dyszki z numerkiem 9. I pierwszy symbol to jest prezencik. No to widzicie, na urodziny. Mam nadzieję, że coś tu wydrapiemy, bo jak nie, no to słabo ten odcinek wyjdzie. 5 zł mnie nie satysfakcjonuje. To na pewno. Ok, mamy kłódkę. No i w porządku, kłódek było sporo. Lecimy z żółwiem. Brak, brak, brak. Tutaj jeden jest. Czy jest jeszcze jakiś? Tu jest jeszcze kłódka. Tu jest żółw. No i to wszystko. Pierścionek. I chyba pierścionka. O, są pierścionki. Patrzcie, jak ładnie. Na razie wszystko się pojawiło. Dobra, mamy biedronkę. No już pochwaliłam tą zdrapkę, a jednak się zaczyna. Gwiazdki też nie ma. Dzwon. Dobra, zobaczmy, czy jest serduszko. Jest serduszko. Drugie. Motylek.
Klapki gdzieś tam widziałam, o, nawet tu są razy dwa. Tu jeszcze jedna. No zobaczcie, jak ładnie. Lody. Lodów brak. Klucz na pewno był. Mamy teraz piłeczkę. To jest zegar. Piłka. Szmineczka. Łódka gdzieś na pewno była. Słuchajcie, możliwości jest wiele. Ta zdrapka bardzo ładnie wygląda tak na ten moment. Także ciekawe, czy to jest tylko taka zachęta i danie nadziei, czy rzeczywiście coś z tego wyjdzie. Bo ja bym bardzo chciała, żeby wyszło. Bo inaczej to się już naprawdę na to lotto obrażam. Ja mieszkam w Bytomiu, słuchajcie, i ja jakikolwiek sklep tutaj nie wybiorę, to po prostu wszędzie są pustaki. Dobra. Cytrynka. No i nic. Nic niestety. Aparat. Korona. Zegar.
Ananas. Okej, tęcza. Z konkretami poproszę. Niech tu się w końcu coś utworzy. Tęcza, tęcza, tęcza. Liść. Winogronko. Przedostatni symbol, popcorn. No i ostatni. O, flaming to nam na pewno tu nic nie da. Czyli jak zwykle się zapowiadało fajnie, a skończyło niestety niczym. No bardzo niefajnie ze strony Lotto, że mnie nie wspomogli na urodziny, tylko by chcieli brać ode mnie pieniądze. Nie podoba mi się to. Słuchajcie, no 5 zł. 5 zł z 49 to jest tragedia. I czym dłużej drapię, tym bardziej załamuję ręce. Ale mimo wszystko fajnie się drapało, bo oczywiście, że się fajnie drapie, bo ja lubię drapać, tylko lubię też wygrywać. O. Mam nadzieję, że Wam się też podobało, że zasubskrybujecie. No i życzę Wam udanego dnia i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Pa, pa.